To ja, Szeptun. Głos, który niesie się przez mgły czasu. Nie znajdziesz mnie w kronikach ani na kartach historii. Ale ja pamiętam. Dziś opowiem wam historię nie o bohaterze z legend, lecz o tym, którego imię zatarł wiatr. Zamknijcie na chwilę oczy. Co widzicie, myśląc o słowiańskim wojowniku? Lśniący miecz, potężną tarczę i chwałę na polu bitwy. A co, jeśli powiem wam, że jego dzień częściej pachniał dymem ogniska i smakiem prostej polewki niż krwią wrogów? Dziś nie będziemy mówić o legendach. Dziś przeżyjemy jeden, najzwyklejszy dzień z życia człowieka, którego historia zapomniała nazwać po imieniu. Prastare Szepty zapraszają was w podróż do świata wczesnych Słowian, do świata grodów, puszcz i codziennej walki o przetrwanie. Świt w grodzie. Nasz dzień zaczyna się przed świtem. Powietrze jest rześkie i wilgotne. Pachnie dymem z setek palenisk, mokrą ziemią i żywicą. To jest zapach domu. To jest zapach grodu. Wyobraźcie sobie potężną osadę, ale nie kamienny zamek, jaki znacie z późniejszych wieków. Gród to forteca z drewna i ziemi, wzniesiona na wzgórzu lub w zakolu rzeki, otoczona głęboką fosą. Jej sercem i główną obroną jest monumentalny wał, konstrukcja z dębowych skrzyń, wypełnionych ziemią i kamieniami, zwieńczona ostrokołem, czyli palisadą z zaostrzonych pali. Wewnątrz, za wałami, tętni życie. Domy w całości z drewna stoją w równych rzędach wzdłuż uliczek wyłożonych balami, by nie grzęznąć w błocie. Nasz wojownik, nazwijmy go Radzim, mieszka w jednym z nich. Jego dom to prosta, jednoizbowa chata z bali, może nawet częściowo wkopana w ziemię, co daje schronienie przed mrozem. W rogu stoi gliniany piec, serce domu, źródło ciepła i miejsce, gdzie za chwilę powstanie pierwszy posiłek. Radzim nie jest sam. W tej niewielkiej przestrzeni żyje cała jego rodzina, żona, dzieci, może starzy rodzice. Prywatność to luksus, którego tu nie znają. Żyją blisko siebie, połączeni więzami krwi i wspólnym losem. Ale gród to coś więcej niż tylko dom i schronienie. To symbol władzy wodza, centrum życia wspólnoty i fizyczne wcielenie świata, za który Radzim będzie walczył. Każdy bal w wale, każda belka w jego chacie została wzniesiona wspólnym wysiłkiem jego plemienia.
To inwestycja całej społeczności w bezpieczeństwo. Inwestycja w takich ludzi jak on. Chleb powszedni wojownika. Mit wojownika każe nam myśleć o ucztach i pieczonym mięsie. Rzeczywistość jest o wiele prostsza. Na śniadanie Radzim zje miskę bryjki, gęstej, pożywnej owsianki lub kaszy jaglanej gotowanej na wodzie. Może z dodatkiem leśnych ziół dla smaku, a jeśli szczęście dopisze, garścią jagód lub odrobiną miodu. Do tego gruby plaster ciężkiego, żytniego chleba na zakwasie. To jedzenie ma dać siłę, nie przyjemność. Siłę do pracy i, gdy nadejdzie czas, do walki. Bo musicie wiedzieć, że Radzim przez większość dni nie jest wojownikiem, jest rolnikiem. Gdy nie ma wojny, jego dłonie trzymają pług, a nie miecz. Razem z innymi uprawia pola, które żywią całą osadę. Hoduje bydło, poluje w puszczy na jelenie i dziki, dostarczając nie tylko mięsa, ale też skór na odzież i buty. Jego obowiązki w grodzie są jednak jasno określone. Każdego dnia pełni wartę na wale, wypatrując zagrożenia na horyzoncie. Bierze udział w patrolach, które zapuszczają się w okoliczne lasy. A kiedy ma wolną chwilę, to nie jest czas na odpoczynek, to czas na dbanie o oręż. Radzim godzinami ostrzy żelazny grot swojej włóczni i siekierę. Naprawia drewnianą tarczę, łata skórzane pasy. Jego broń to jego życie, a jej stan to jego osobista odpowiedzialność. Kowal w osadzie, postać niemal magiczna, wykuł te narzędzia, ale to wojownik musi utrzymać je w gotowości. Hartowanie ciała i ducha. Jak więc rolnik staje się wojownikiem? Zapomnijcie o akademiach wojskowych i formalnych treningach. Szkołą walki dla Słowianina jest całe jego życie. Siła Radzima nie pochodzi z ćwiczeń na siłowni. Pochodzi z codziennej, ciężkiej pracy. Zrąbania drewna siekierą, orania twardej ziemi, noszenia ciężarów. To buduje siłę funkcjonalną, nieregularną, idealnie dopasowaną do chaosu prawdziwej walki. Od dziecka razem z innymi chłopcami biegał po lasach, mocował się w zapasach, rzucał kamieniami do celu. Zwykły kij w jego dłoniach stawał się mieczem lub toporem w niekończących się chłopięcych pojedynkach. To wszystko budowało wytrzymałość, zwinność i odporność na ból, które były prawdziwą podstawą słowiańskiej siły militarnej.
Kluczowym momentem w życiu każdego chłopca były postrzyżyny. W wieku 7, a może 10 lat ojciec po raz pierwszy obcinał mu włosy. To był symboliczny rytuał przejścia. Chłopiec opuszczał świat matki i wchodził do świata mężczyzn. Otrzymywał swoje prawdziwe imię i od tej pory jego wychowanie skupiało się na nauce męskich zajęć, polowania, uprawy roli i walki. Ale siła fizyczna to nie wszystko. Wojna dla pogańskiego Słowianina była aktem sakralnym. Przed wyruszeniem na wyprawę i tuż przed bitwą Radzim zwracał się do bogów. Przede wszystkim do Peruna, władcy nieba, gromu i błyskawic, patrona wojny i oręża. Na jego cześć składano ofiary z byków i cennych zwierząt. Wojownicy wzywali też Welesa, boga podziemi i magii, który splatał ludzkie losy, oraz Swaroga, boskiego kowala. Broń i tarcze zdobiono świętymi symbolami, jak kołowrót, które miały chronić i dawać siłę. Czasem, by poczuć furię dzikiej natury, wojownicy szli do boju odziani w skóry wilków lub niedźwiedzi. Ważnym elementem życia były wspólne uczty, zwane bratchiną. To przy wspólnym stole, przy piwie i miodzie, przy rytualnym spożywaniu mięsa ofiarnych zwierząt zacieśniały się więzi drużyny. Budowano zaufanie, które było niezbędne, by stanąć ramię w ramię w ścianie tarcz. Znak wojownika – oręż i zbroja. To, co wojownik niósł do boju, mówiło o nim wszystko, o jego statusie, bogactwie i miejscu w społeczności. I tu musimy dokonać wyraźnego podziału. Oto zwykły wojownik z pospolitego ruszenia, taki jak Radzim. Jego wyposażenie jest proste, praktyczne i śmiertelnie skuteczne. Jego główną bronią jest włócznia. Długa, dająca dystans, z żelaznym grotem w kształcie liścia, idealna do pchnięć w zwarciu i do rzucania. Dalej topór bojowy. Często tak zwany topór brodaty, z ostrzem wydłużonym ku dołowi, doskonałym do ściągania tarcz przeciwnika. To broń uniwersalna. To samo narzędzie, którym ścinał drzewa w lesie, mogło rozłupać hełm wroga. I wreszcie jego najważniejsza ochrona – okrągła drewniana tarcza. To ona, w połączeniu z tarczami towarzyszy, tworzyła ścianę, która ratowała życie. A zbroja? Zapomnijcie. Zbroja to luksus, na który stać było niewielu. Ubranie Radzima to lniana lub wełniana tunika, proste spodnie i skórzane buty. Jego jedyną ochroną przed zimnem i deszczem był ciężki, wełniany płaszcz, który w nocy służył za koc. A teraz spójrzcie na wodza i jego drużynę, drużynników. To zawodowi wojownicy, elita.
Ich wyposażenie to symbol władzy i bogactwa. Zamiast włóczni w ich dłoniach lśni miecz. Rzadka, niezwykle droga broń, często importowana z ziem Franków lub Skandynawów. Znalezienie miecza w grobie, jak ten wspaniały okaz z Zamku Praskiego, świadczyło o niezwykłym statusie zmarłego. Ich ciała chroniła kolczuga zwana kolchuga, misternie spleciona z tysięcy żelaznych pierścieni. Na głowach nosili stożkowe, żelazne hełmy, często inspirowane wzorami wikińskimi lub bizantyjskimi. I wreszcie koń. Drużyna walczyła konno, co dawało im mobilność i siłę uderzenia, której brakowało piechocie. W grobach elity często znajdujemy bogato zdobione ostrogi i części uprzęży, świadectwo ich jeździeckiego charakteru. Te wszystkie drogie, często zagraniczne przedmioty zdobyte w handlu lub na wyprawach pokazywały, że słowiańska elita nie była izolowana, lecz stanowiła część wielkiego, międzynarodowego świata wojowników tamtej epoki. Wezwanie na wyprawę. I nadchodzi dzień, gdy spokój grodu zostaje przerwany. Dźwięk rogu niesie się po okolicy. To wezwanie na wojnę. Dla Radzima to chwila, w której jego cel staje się jasny. Zrzuca rolę rolnika i staje się wojownikiem. Decyzja o wojnie to ostateczny test autorytetu wodza i największe ryzyko dla całego plemienia. Pierwsi przy wodzu stawiają się jego drużynnicy, konni w lśniących kolczugach, z mieczami u boku. To trzon armii. Po nich napływają pozostali, wolni kmiecie, rzemieślnicy, tacy jak Radzim, zobowiązani do służby. Ruszają w drogę. A marsz to najcięższa i najbardziej niebezpieczna część każdej kampanii. Zapomnijcie o zorganizowanych taborach. Armia musi żyć z tego, co znajdzie po drodze, z polowań, zbieractwa, a na ziemi wroga, z grabieży. Bagaż jest ograniczony do minimum, by zachować szybkość. To morderczy test wytrzymałości. Każdy zmierzch to konieczność budowy obozu od zera. To tymczasowy gród. W centrum namiot wodza i najcenniejsze łupy. Wokół niego obozuje elita. Zwykli wojownicy jak Radzim śpią pod gołym niebem, skupieni w grupach wokół wielkich ognisk, które dają ciepło i poczucie bezpieczeństwa. Nocą wokół obozu krążą patrole. Wypatrują nie tylko wrogich zwiadowców, ale też dezerterów, którzy mogliby próbować uciec pod osłoną ciemności. Życie w obozie to mieszanka ciężkiej pracy i nerwowego oczekiwania. Ostrzenie broni, naprawa sprzętu, oporządzanie koni i ciągły strach. W ogniu walki. Cały trening, rytuały i długi marsz prowadzą do tej jednej chwili, do brutalnej, przerażającej rzeczywistości bitwy, a Słowianie byli mistrzami adaptacji. Ich ulubioną i najbardziej przerażającą taktyką była zasadzka.
Bizantyjscy kronikarze, którzy mieli z nimi do czynienia, pisali o tym z lękiem i szacunkiem. Słowianie używali krajobrazu jako broni. Gęste lasy, bagna, wąskie przejścia to były ich sprzymierzeńcy. Wyobraźcie sobie maszerującą, rozciągniętą kolumnę wrogiej armii. Nagle z ciszy lasu wylatuje deszcz strzał i rzucanych włóczni. Cel – zasiać chaos i panikę. Zanim wróg zdąży się zorientować, z lasu dobiega przerażający, nieludzki wrzask. To Słowianie, którzy uderzają z furią w bezbronne flanki kolumny. Walczą szybko, brutalnie, by po chwili zniknąć z powrotem w puszczy, zanim przeciwnik zdąży sformować obronę. Ale gdy trzeba było stoczyć bitwę w otwartym polu, Słowianie znali inną taktykę. Ścianę tarcz. To dominująca formacja piechoty wczesnego średniowiecza. Wojownicy stali ramię w ramię, ich okrągłe tarcze zachodziły na siebie, tworząc niemal nieprzeniknioną barierę z drewna i żelaza. W pierwszych szeregach stali najlepsi, opancerzeni drużynnicy. Zderzenie dwóch ścian tarcz było jak uderzenie tarana. To nie była walka indywidualna. To było brutalne, klaustrofobiczne przepychanie. Cała formacja napierała, by złamać linię wroga. Zza pleców towarzyszy wojownicy z drugiego i trzeciego szeregu kłuli włóczniami, celując w twarze i nogi przeciwników. Ci z przodu używali toporów, by hakami ściągać tarcze wroga, tworząc na ułamek sekundy lukę na śmiertelne pchnięcie. To była desperacka walka na wytrzymałość i morale. Ściana tarcz dawała ogromne poczucie bezpieczeństwa, ale była krucha. Wystarczyło jedno pęknięcie, by w szeregi wdarła się panika i cała formacja mogła się rozpaść w jednej chwili. Po bitwie krzyki cichną. Bitwa się skończyła, ale podróż wojownika jeszcze nie. Zwycięstwo mierzono w namacalnym bogactwie. Po wygranej walce wojownicy zdzierali z pokonanych wszystko, co miało wartość. Broń, zbroje, ozdoby. Zbierano bydło, konie i co najcenniejsze jeńców. Byli oni cennym łupem, mogli zostać sprzedani jako niewolnicy lub, co ciekawe, czasem włączano ich do plemienia, by zwiększyć jego siłę. Cały ten łup trafiał do wodza, który następnie rozdzielał go między swoich drużynników, nagradzając ich odwagę i zapewniając sobie ich lojalność. Dla zwykłego wojownika, jak Radzim, powrót z wygranej wyprawy oznaczał nie tylko udział w łupach, ale przede wszystkim chwałę. Reputacja dobrego wojownika była bezcenna.
A co z tymi, którzy polegli? Ich ostatnią podróżą był rytuał pogrzebowy, który był ostatecznym świadectwem ich statusu. W pogańskiej tradycji dominowała kremacja. Ciało zmarłego palono na stosie, a jego prochy składano w glinianej urnie i chowano pod kurhanem, ziemnym kopcem, który na zawsze znaczył krajobraz. Do grobu wkładano broń zmarłego, włócznie, topór, dla elity bezcenny miecz, a czasem nawet palono z nim jego konia, co było najwyższym symbolem statusu. Te groby, pełne lokalnej ceramiki, skandynawskiej broni i bizantyjskiego jedwabiu, opowiadają historię o świecie połączonym szlakami handlu i wojny. Zakończenie. I tak zamyka się cykl. Od świtu w grodzie, przez codzienny trud, wezwanie na wojnę, chaos bitwy, aż po podział łupów i ostatni spoczynek pod kurhanem. Życie wczesnosłowiańskiego wojownika było nierozerwalnie splecione z ziemią, którą uprawiał, z plemieniem, którego bronił i z bogami, w których wierzył. Ten nieustanny cykl wojny i nagrody, lojalności i siły był motorem napędowym historii. To właśnie z tego tygla walki, z potu rolników i krwi wojowników wykuwały się pierwsze państwa – Polska, Czechy, Morawy. Więc gdy następnym razem pomyślicie o słowiańskim wojowniku, pamiętajcie o Radzimie. O człowieku, którego dzień częściej pachniał dymem z ogniska niż krwią. O rolniku, ojcu i obrońcy, którego imienia nie znamy, ale którego dziedzictwo żyje w nas do dziś. Opowieść dobiegła końca, ale pamięć nie zginęła. W popiele ognisk, w ziemi pod naszymi stopami nadal drzemie echo jego kroków. Jeśli chcecie słyszeć więcej szeptów przeszłości, zostawcie znak. Łapkę, subskrypcję, komentarz. Do usłyszenia w kolejną noc.